Spójrzmy na podpunkt A w kolejnym zadaniu. Tutaj zacznijmy od wyznaczenia dziedziny. Pamiętajcie, że w przypadku funkcji logarytmicznej no nasza liczba logarytmowana, czyli x odjąć jeden, musi być większa od zera. Czyli zapiszmy, x odjąć jeden musi to być większe od zera, czyli x musi być większe od jedynki, czyli dziedzina to x należące od jednego do nieskończoności. To będzie dziedzina funkcji. Następnie mamy naszkicować wykres takiej funkcji. No i tutaj będziemy musieli postąpić w dwóch etapach. Czyli najpierw narysujemy sobie wykres funkcji podstawowej o wzorze logarytm przy podstawie dwa z x, a następnie przesuniemy wykres funkcji o wektor o współrzędnych jeden, zero. Jeżeli tutaj mamy odjąć jeden, no to pierwsza współrzędna wektora będzie dodatnia, gdyby było plus jeden. I tak będzie w na przykład podpunkcie B, to wtedy ta pierwsza współrzędna wektora będzie ujemna. Tutaj Was uczulam, bo w poprzednich przykładach, w poprzednich zadaniach mieliśmy coś takiego. Plus jeden na przykład oraz odjąć jeden. To jest przesunięcie góra-dół, czyli tutaj mamy podaną drugą współrzędną wektora tak naprawdę, czyli to będzie zero, jeden przesunięcie w górę. Tu mielibyśmy zero, minus jeden, czyli przesunięcie o jedną jednostkę w dół, a gdy pojawi się ta liczba tutaj w nawiasie, to będzie przesunięcie w prawo albo w lewo. Gdy mamy ujemną, to przesuwamy o jeden, zero, a gdy mamy dodatnią, to minus na przykład jeden, zero. Przesunięcie o jeden, zero to jest przesunięcie o jedną jednostkę w prawo. Gdyby pierwsza współrzędna wektora była ujemna, no to wtedy przesuwalibyśmy wykres funkcji w lewo. No dobra, mamy wszystko już opowiedziane, co musimy zrobić. No to przejdźmy do narysowania wykresu, czyli tworzymy sobie tabelkę. Mamy tu x, tutaj f od x, no i wybierzmy x. Rysujemy taką funkcję, czyli liczba logarytmowana musi być większa od zera. No i jako x wybierzmy sobie jedną drugą, jeden oraz dwa. No i obliczmy f od x, czyli y. Najpierw w miejsce x do wzoru funkcji podstawimy dwójkę, czyli mamy logarytm przy podstawie dwa z dwóch. Ta dwójka jest podniesiona do potęgi pierwszej, ponieważ tu mamy dwa, tu również, no to pojawi się jedynka. Teraz podstawimy jeden, czyli mamy logarytm przy podstawie dwa z jednego, czyli jedynkę można zapisać, że to będzie dwa do potęgi zerowej. Tu mamy dwójkę, tu również, czyli pojawi się zero. No i jeszcze jedną drugą, czyli logarytm przy podstawie dwa z jednej drugiej.
Czyli logarytm przy podstawie dwa z dwóch do minus pierwszej, ponieważ dwa do minus pierwszej to jedna druga, a wówczas tu mamy dwójkę, tu również, czyli pojawi się minus jeden. Zaznaczamy te punkty, czyli mamy tak jedna druga, minus jeden, jeden, zero oraz dwa, jeden. Łączymy i to będzie wykres funkcji y. My chcemy wykres funkcji f, czyli przesuwamy wykres funkcji o jedną jednostkę w prawo, czyli z tego punktu tutaj, z tego punktu, no i z tego także gdzieś tutaj powędrujemy, łączymy i to już będzie faktycznie wykres funkcji f. Ale to jeszcze nie koniec, ponieważ my chcemy wyznaczyć jeszcze miejsce zerowe tej funkcji, czyli funkcji f, a miejsce zerowe jest to ten punkt, w którym wykres funkcji przecina oś O x-ów, czyli tutaj mamy miejsce zerowe. Możemy zapisać, że miejsce zerowe wynosi dwa. No i nam pozostało jeszcze równanie asymptoty pionowej, czyli równanie asymptoty, asymptoty pionowej. Asymptota pionowa wygląda w ten sposób. I teraz patrzymy sobie, do jakiej prostej wykres tej funkcji zdąża. No to ewidentnie widać, że zdąża tutaj do prostej, którą moglibyśmy sobie, zobaczcie, narysować w ten sposób. To będzie nasza asymptota pionowa i do tej prostej wykres funkcji zdąża, ale nigdy jej nie osiągnie. Widzimy, że przechodzi przez jedynkę na osi x-ów, czyli równanie asymptoty pionowej to x równa się jeden. W podpunkcie B wykorzystamy pewne informacje, których, do których już doszliśmy w podpunkcie A, więc będzie troszkę mniej roboty. Ale od czego musimy zacząć? No na początek dziedzina, czyli pamiętajcie, że liczba logarytmowana, czyli w tym przypadku x odjąć trzy, musi być większa od zera. Minus trójkę przenoszę na prawą stronę, x musi być większy od trójki, no i to będzie nasza dziedzina, czyli przedział od trzech do nieskończoności. W kolejnym kroku mamy narysować wykres takiej funkcji, czyli tutaj musimy postąpić w dwóch krokach. W pierwszym kroku rysujemy wykres funkcji o wzorze logarytm przy podstawie dwa z x, a następnie przesuwamy wykres funkcji o wektor trzy, zero, ponieważ tutaj mamy to odejmowanie. Tak, gdyby było dodać trzy, to wektor to minus trzy, zero. O tym musicie po prostu pamiętać. No dobra, jeżeli mamy wektor trzy, zero, czyli pierwsza współrzędna jest dodatnia, to przesuwamy wykres o trzy jednostki w prawo.
No i tutaj nie będę już rysowała tak po kolei wykresu funkcji logarytm przy podstawie dwa z x, bo tabelkę i całą resztę już sobie wykonywaliśmy w podpunkcie A. Natomiast następnie przesuniemy wykres funkcji o trzy jednostki w prawo, czyli z tego punktu raz, dwa, trzy, no z tego punktu raz, dwa, trzy również możemy sobie przesunąć, z tego punktu raz, dwa, trzy jednostki w prawo. Gdy połączymy te punkty, no to wówczas mamy wykres funkcji f. No i teraz jeszcze chcielibyśmy określić e, asymptotę, podać równanie asymptoty tej funkcji oraz miejsce zerowe. Miejsce zerowe to będzie punkt czy miejsce, w którym wykres funkcji przecina się z osią x-ów, czyli to jest miejsce zerowe, czyli x wynosi cztery. Czasami zapisuje się także f od x równa się zero, czyli y jest równy zero dla x równego cztery. Jak najbardziej tak możecie także miejsce zerowe zapisać. No i jeszcze równanie asymptoty pionowej, czyli zauważcie, że ten wykres zbliża się do takiej prostej. Asymptotę zaznaczamy linią przerywaną. No i tutaj ta asymptota przechodzi przez trójkę na x-ach, czyli równanie asymptoty pionowej to x równa się trzy.